Simon, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku, widzowie, sprawdzimy sobie wszystkie mity, jakie udało mi się znaleźć na TikToku. No i oczywiście ocenimy, czy są one prawidłowe, czy niestety są one fejkiem. A naprawdę niektóre mity wyglądają jak typowy fake, ale może jakoś się zaskoczymy i będą one prawdziwe. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I na start mamy pierwszego mita, który niby daje nam gwarantowanego secreta, tego nowego oczywiście, czyli Los Combinacionas. Niby, żeby go zdobyć, potrzebne są dwie normalne lawaki i dwa Sigma Boye. No powiem tak, w ostatnim odcinku dawaliśmy dwadzieścia secretów, nie udało się go zdobyć, więc jeżeli dzięki temu sposobowi uda mi się go zdobyć, to będę w totalnym szoku. Więc co, wrzucamy Sigma Boye na początku, a nie, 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 właśnie widzowie, to jest ważne. Niby pierw trzeba lawakę, potem Sigma Boya, potem znowu lawakę i potem Sigma Boya. Wiecie co, to wygląda jak taki typowy fake, no ale oczywiście sprawdzę sobie to, bo jestem bardzo ciekawy. Wrzucamy Fuse Maszyna, pyk, lawaka pierwsza. Teraz idziemy dać tutaj normalnie Sigma Boya, no i potem znowu lawaka, potem Sigma Boy. I za półtorej godziny będziemy mogli sprawdzić, czy jest to prawda, czy niestety mit będzie obalony. Aż mi się stare czasy, widzowie, powiem wam szczerze, przypominają, bo jeszcze za czasów Pet Simulator X też sprawdzałem mity, więc jak taka seria wam się spodoba, pamiętajcie widzowie, stawcie tutaj łapkę w górę i subskrypcję i napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej takich odcinków. Dobra, daliśmy lawakę, daliśmy Sigma Boya, teraz znowu lawaka i na koniec Sigma Boy, o ile się nie mylę. Gorzej jak ja się pomylę i przez to na przykład nie siądzie Secret, a normalnie by siadł, ale nie, no dobra, dob- dobrze mówię, sprawdzałem też niedawno, więc na pewno teraz dobrze robimy. Dobra, lawaka wrzucona, no i na koniec musimy dołożyć jeszcze jednego Sigma Boya. I uwaga, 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 pyk, dostarczony. Zaczynamy tutaj fuzowanie trzydzieści dziewięć procent na Secreta, okej, niby on też tak miał samo na TikToku, więc co, dajemy ready, no i zobaczymy, półtorej godziny czekania. W międzyczasie zróbmy sobie drugiego tutaj mita. Do kolejnego, widzowie, sposobu ogólnie potrzebuję tutaj pomocnika, więc ze mną jest tak naprawdę Trzewa oraz tutaj mamy talerze. Jak widzicie, baza jest odpalona, ale to nie jest ważne, ponieważ możemy zrobić to na publicznym serwerze, ale wolę spróbować parę razy tutaj na prywatnym. Uwaga, co robimy? Pierwsze co, to ty musisz być za oknem i normalnie tą wyrzutnią mnie trafić. Dawaj, spróbuj mnie trafić. No nie, nie siadło niestety, ale wiem, że da się to zrobić, tylko musisz perfekcyjnie trafić. Stary, ja dosłownie tu stoję, czekaj, ja sobie zobaczę tego TikToka, bo może coś źle robimy. Dobra widzowie, nie wiem, my tu tak naprawdę próbujemy już chyba kilkanaście minut i albo zostało to naprawione, albo nie wiem, co my źle robimy. No patrzcie, spróbuj Trzewa, ja spróbuję też, patrzcie. Próbuję Trzewa prosto we mnie wymierzyć, ja też w niego i niestety się odbija, więc prawdopodobnie to mogło działać, tylko niestety zostało naprawione. A na czym ten sposób polegał ogólnie, widzowie? Ogólnie Trzewa brał mnie na smycz, ja szybko kradłem tutaj Brainrota, on mnie normalnie przenosił przez szybę i biegliśmy sobie do bazy i w taki sposób okradaliśmy kogoś z Brainrotów. Więc to naprawdę działało faktycznie, bo ogólnie pamiętam, że mój kolega tak robił, ale niestety chyba już zostało to naprawione, więc tutaj nie wiem, czy obalić ten mit, czy nie, bo ogólnie on działał, ale teraz niestety już nie działa, więc no nie wiem, chyba mit obalony, no bo teraz ten mit już nie działa. Teraz jakbyście pytali jakiś dobry sposób na kradnięcie, no to starym dobrym sposobem jest po prostu postawienie tutaj trapa, ustawienie się w niego tutaj. Jak jakiś ziomek wchodzi do bazy, to się szybko z nim wymieniacie, pyk, i normalnie on stoi w trapie, czy wy to widzicie? I sobie okradacie brainrota, pyk, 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 tralalero i biegniecie do waszej bazy.
To jest chyba moim zdaniem najlepszy sposób. Trzeba, masz jakiś lepszy?
No, możliwe, że mam jednego lepszego. Na przykład jak y, stoi sobie ziomek, y, czeka, aż mamy otwartą bazę, a my stoimy w jego bazie na niewidce, możemy wziąć go akurat na smyczkę i wzię- y, go mieć na smyczce dalej i wziąć jego brainrota i po prostu on jest ciągnięty na smyczy, nic nie może zrobić i my na przykład, na przykład jak macie admin panela, to możecie go trollować, a jak nie, to po prostu szybko y, będziecie musieli uciekać, bo on będzie na przykład leżał, jak się my- smycz skończy, także raczej zdążycie dobiegnąć do bazy.
Okej, no to też jest niby dobry sposób, niby też jest dobry, ale no musisz to perfekcyjnie zrobić, bo jeżeli to będzie na przykład twoja baza daleko, naprawdę bardzo daleko, no i też na przykład inni ci będą trollowali, to będzie troszeczkę gorzej, ale faktycznie to też jest dobry sposób. Naprawdę widzowie, dużo sposobów jest do okradania, jeżeli chcielibyście odcinek też takich sposobów, to wam naprawdę możemy nagrać, ponieważ ja wiem, że jest sposób z wieżyczką, z tym co ty teraz mówiłeś, właśnie z trapami jest dużo sposobów, no powiem tak, jest naprawdę, naprawdę ich sporo.
Jakiś ten.
Przy okazji Ambrosco mi okrada, a bierz sobie to, chłopie. Ja i tak w bazie nie mam nic potrzebnego na tym koncie. A w międzyczasie lecimy do trzeciego mitu, który moim zdaniem totalnie jest maksymalnym fejkiem, jakie to jest możliwe. A czemu tak mi się wydaje, widzowie? Ponieważ kolejny mit jest to coś takiego, że możecie niby dostać za darmo admin panel. Tak, możecie zaoszczędzić pięć czy tam sześć tysięcy robuxów. W jaki sposób, widzowie? Już wam mówię, już wam mówię, już wam dokładnie pokazuję, tylko niestety muszę zmienić serwer, bo tutaj za dużo osób się zrespiło. No i dobra, jak widzicie, jestem na koncie bez tutaj admin panela. Żeby wam udowodnić, wejdę sobie do sklepu. Jak widzicie, mogę go kupić za pięć tysięcy robuxów. Co potrzebujemy w tym sposobie? Na pewno cewkę grawitacyjną, więc sobie ją od razu kupmy. I teraz tak, widzowie, to jest naprawdę śmieszne, jak ja to widzę, ale musimy wskoczyć na róg mapy, dokładnie na tamten róg mapy, albo na ten róg mapy. W sumie od naszej bazy to musi być naprzeciwko, więc skoczmy sobie tutaj i uwaga, co musimy napisać? Odpalamy czat, wpisujemy tak: Brainrots dwa tysiące dwadzieścia pięć. Nie, przepraszam, Brainrot, dobra, żeby działało Brainrot, nie Brainrots. Dobrze napisałem, dobrze napisałem, dajemy Enter, pyk. Teraz co robimy? Jak to napisałem, musimy pięć sekund odczekać. W międzyczasie tam idzie Lucky Block, pozdro. Czekamy pięć sekund, chyba minęło. Teraz musimy zrobić e-dance, potańczyć sobie dokładnie pięć sekund kolejne. Okej, potańczyłem, teraz idziemy do naszej bazy, widzowie. Weźmy sobie przy okazji Brainrota, bo z tego co wiem będzie potrzebny w naszej bazie. Idziemy do bazy i uwaga, co robimy? Podchodzimy tutaj i musimy pięć razy odblokować i zablokować bazę dla znajomych. Raz, dwa, trzy, cztery i uwaga, piąty raz. Kolejną rzeczą musimy sprzedać jakiegokolwiek tutaj Brainrota z naszej bazy, obojętnie jaki to będzie, więc sprzedam sobie tego. Let's go, czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy na pewno selnąć. Tak, selnąć, sprzedajemy go. I uwaga, uwaga, jak to wszystko zrobiliście, widzowie, nie pomyliliście się. Idziemy teraz do sklepu, do sklepikarza dokładnie. I uwaga, teraz powinno nam wyskoczyć, że możemy kupić admin panel. Sprawdzamy, czy to działa. trzy, dwa, jeden. Czekajcie, sklep mi się pomylił. <laughs> Jeszcze raz. trzy, dwa, jeden. Co jest? Działa, działa, patrzcie to, mam admin panel, normalnie. Żartowałem, widzowie, jakbyście pytali.
Niestety nie działa to. Wbiłem specjalnie na swoje konto, ale tutaj nie wiem, czy wiecie, kupiłem admin panel za sześć tysięcy robuxów. A na tym koncie co to robiliśmy? Jak widzicie, nie mam przycisku tutaj normalnie admin panel, żeby kupić. Mogę go jedyne co kupić to za pięć tysięcy robuxów, więc niestety ten mit, no było pewne od początku, ale jest totalnie na maksa obalony. I kolejny mit, widzowie, tym razem wracamy znowu do skina kotka. Nie spodziewałem się, że dzisiaj będziemy testowali tego mita, ale uwaga, uwaga, ten TikTok został dodany tydzień temu, tak, tydzień temu. Ja już wiem, jaka jest odpowiedź, czy on działa, czy on nie działa. Nieważne, czy mieliśmy teraz update, czy nie mieliśmy, nic się tutaj nie zmieniło, ale okej, sprawdźmy go, na czym ten mit polega, widzowie. Ogólnie, jak jesteśmy takim małym kotkiem, czyli ogólnie zakazanym skinem w Robloxie niby, to możemy normalnie przejść przez te kraty, czajcie, to normalnie tak o się tu zmieścimy. No to co, sprawdzamy, uwaga, jestem malutkim kotkiem, przejdziemy, ej, przeszliśmy, co? Czekaj, co? Ej, nie, dobra, ej, ej, co, czekaj, nie, co, co? Ej, dobra, jestem zdziwiony na maksa, czy ten kotek działa? Dobra, baza jest dla znajomych, ej, serio, ja miałem totalnym szoku, tu byłem, przysięgam wam, byłem w totalnym szoku, bo serio przez chwilę myślałem, że ten mit zadziała, ale okazało się, że po prostu mój widz mnie sprankował. No ale spróbujmy komuś ukraść lawakę, zobaczmy, czy damy radę. Ambroskowi kradnę lawakę? No nie, niestety nie udało się. No i dobra, tu mamy bazę Ziba, on nie ma dla znajomych, jak widzicie, próbuję wejść i niestety nie mogę, więc ten mit jest obalony. Prawdopodobnie na TikToku kolega miał odpalony ogólnie tutaj bazę dla znajomych, tak jak tutaj Trzewa dla mnie odpalił i mogę normalnie przejść. Nawet pokażę wam, jak ten TikTok został nagrany, patrzcie to. Nie widać, że jest baza dla znajomych, wchodzicie tutaj, kradniecie sobie przykładowo, nie wiem, Candy tralalero tralala sobie kradniemy i uwaga, uwaga, patrzcie, patrzcie to, przejdę znowu przez kraty, wow! Tak został nagrany ten TikTok, czyli jest on stuprocentowym fejkiem, mit obalony. I kolejnym mitem, widzowie, jest to, że możemy robić z Trenostruzo Turbo nowy rytuał. Tak, jest to ogólnie sekretny rytuał, który nie został zlikowany, żeby ludzie sami się o nim dowiedzieli. Powiem tak, nie wiem, czy będę miał do tego filmik, niektórych niestety nie da się też pobrać. Ale tego Trenostruzo Turbo ogólnie rytuał pamiętam, że robili z trzech, obojętnie jakich, bo wiem, że jeden chyba właśnie miał Diamond albo Golden i dwóch normala. Ja akurat mam Diamonda, zaproszę jeszcze dwie osoby, mamy Ambroska, okej. I potrzebujemy jeszcze jedną osobę. Znowu musimy zawołać Czewę. I dobra, oni ten rytuał też robili przy Fuse maszynie, więc chodźcie też tutaj zrobimy. Dobra, stajmy sobie tutaj naprzeciwko i zobaczmy, jak to zadziała, ja będę w totalnym szoku. Musimy się troszkę od siebie oddalić, coś w tym stylu. No i uwaga, czy to działa? To działa, to niestety, widzowie, chyba nie zadziała, bo prawdopodobnie, widzowie, jest to fake. Jeżeli byłby nowy rytuał, to na pewno deweloperzy by nam o nim opowiedzieli ogólnie. No ale no widzowie, no Trenostruzo Turbo rytuał, kto to widział? Jeszcze nikt tego nie widział tak naprawdę. Widziałem, że Holix tam ogólnie robił chyba rytuał tralalero tralala, no ale to też raczej był fake moim zdaniem. No ale jak widzicie, próbujemy na wszelkie sposoby, blisko, daleko, oddalamy się od siebie. No nie, no to nie uda się, to się nie uda. Ale fajnie, jakby akurat wprowadzili coś takiego, że można rytuał robić z każdego tutaj brainrota. No nie, no widzowie, to nie siądzie, to nie siądzie. Jakbyście powiedzieli, że za blisko jesteśmy, Po prostu ten rytuał jest fejkiem i ten mit też możemy sobie od razu obalić. No chyba że nie wiem, widzowie, wiecie, że to jest prawda i wyślijcie mi nagranie na P W, no to wtedy jestem w stanie uwierzyć. Ale póki co odstawiamy tego Trenestruzo Turbo, tylko czekajcie, nie moja baza. I idziemy robić kolejnego mita. I let's go, widzowie, kolejnym mitem jest to, że możemy sobie samemu stworzyć La Grande Combinationa. Czajcie to? Ej, ogólnie ten mit mi się giga podoba i obstawiam, że on będzie działał. Uwaga, co potrzebujemy? Ogólnie table potrzebujecie, żeby rzucić tutaj na resp brainrotów. Uwaga, żeby to dobrze rzucić. Dobra, w tym miejscu jakoś musimy rzucić. Dobra, ładnie rzuciliśmy i od razu wieżyczkę, żeby tutaj nie rozwalić. Uwaga, dobra, jest dobrze wieżyczka postawiona. I uwaga, patrzcie teraz to, patrzcie teraz to, patrzcie teraz to. Myk, patrzcie, jak się brainroty bugują w sobie. I zaraz stworzymy własnego Trenostruzo Turbo trzy tysiące. Yy, co ja gadam, La Grande Combinazione. Patrzcie to, patrzcie to, nie dobra, to jest piękne, to jest piękne. I ogólnie o to chodzi w tym micie, no może to nie będzie jeden w jeden La Grande Combination, ale patrzcie, jak się fajnie tutaj bagują. Czekajmy tu minutę, zobaczymy, ile brainrotów się zbaguje w sobie. Ej, to te całe La Grande? Tak, to jest idealny La Grande, stary, widzisz to? Tak to, widzowie, się prezentuje. Ogólnie ten mit uznaję ogólnie za udany, tak, moim zdaniem jest to prawdziwy mit, bo o to w tym chodziło. Patrzcie teraz, jak idą, widzicie to? Dosłownie La Grande Combinazione, tylko niestety koledzy kupują, ale dosłownie, no La Grande własnej wersji Droverka. To jest La Grande Droverku normalnie. I na serio śmiesznie to wygląda, czy wy to widzicie? I możemy sobie kupić, jak chcecie ogólnie tutaj. Patrzcie, ile brainrotów tu idzie, widzicie to? Widzicie to? Dosłownie cztery brainroty idą i to jest dosłownie La Grande. Okej, mit na pewno dajemy za udany. I ostatni mit mamy, widzowie, również na okradanie tak naprawdę. Znowu trzeba mi towarzyszy i co potrzebujemy? Znowu potrzebujemy tutaj table, tylko żebym ja tego nie rozwalił, powiem wam, bo to jest naprawdę ciężkie zrobienie. Okej, rzucamy stołem. No właśnie, no właśnie, ja się boję, że to rozwalę, stary. Będziesz musiał mi tutaj chyba pomóc. Czekajcie, oddalmy się troszeczkę. I no, no nie wiem, jak to się robi, naprawdę, ja nie wiem, jak on to robi, ale wiem, że to działa jakoś. Okej, dobra, wiem, to trzeba być bardziej z boku, coś w tym stylu. Okej, dobra, siadło. I teraz tak, musimy dobrze postawić tutaj wieżyczkę. Uwaga, stoimy tutaj. No nie, niestety zniknął, trzeba to naprawdę bardzo szybko zrobić. Więc dajmy sobie zamiast slapa tutaj. Czekajcie, czekajcie, może siądzie, rzucamy i od razu dajemy sobie webslingera. Dobra, zadziałało, zadziałało. No i na czym polega ogólnie metoda, widzowie? Jeżeli okradacie kogokolwiek u góry z bazy, weźmy tego Nubini Pizza Nini tutaj na przykład. Wchodzimy, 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 od razu możemy wskoczyć sobie tutaj. Dobra, ogólnie, widzowie, wywaliło mi program tutaj do nagrywania, ale ogólnie się nie udało niestety to z racji tego, że ja coś popsułem, ale spróbuję, bo wiem, że da się to zrobić naprawdę. Rzucamy jeszcze raz table tutaj, o, teraz fajnie został rzucony. Kładziemy wieżyczkę i uwaga, okradam cię najszybciej, jak się da, bierzemy to, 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 pyk, pyk, pyk. Teraz musimy zrobić idealny skok. No nie, da się z tym zrobić idealny skok? Ej, powiem ci tak, ja wierzę, że to się naprawdę da zrobić, chociaż teraz taki pewny nie jestem. Na TikToku wyglądało to troszkę łatwiej, ci powiem. Ej, myślisz, że da się to zrobić?
Myślę, że się da, lecz za wysoko jest postawione to działko.
Ale on miał tak samo postawione, uwierz mi, on miał tak samo. Nie, ogólnie on zrobił za wysoki skok, to trochę mi zbyt podejrzanie, ci powiem, wygląda.
Bo wyglądało to zbyt perfekcyjnie i prawie, że widzowie byłem pewien, że to jest stuprocentowe prawda. Ale raczej wydaje mi się, że fake. Weź mnie uderz. Czekaj, nawet postawmy tą wieżyczkę troszeczkę niżej. Dajmy sobie, nie wiem, stary, nie wiem.
Ja bym zrobił sposób...
Pyk, rzucamy szybko, poczekaj, poczekaj, trzeba, pyk, wsławiamy tutaj wieżyczkę, okradamy ostatnia szansa, ostatnią szansę sobie daję, uwaga. I próbujemy, próbujemy jakoś tu wskoczyć, ale chyba i tak widzowie nie da rady, nieważne kogo działko mnie będzie biło, no nie da się tu doskoczyć, nie ma takiej szansy. Myślałem, że ten mit będzie w stu procentach prawdziwy, ale niestety muszę przyznać, widzowie, jest to mit obalony. I jeszcze trzeba się ze mną zamienił normalnie. Chyba że jeszcze widzowie wy będziecie potrafili zrobić w ten sposób, to na pewno możecie mi o tym napisać w komentarzu, że to jest jednak mit potwierdzony. Dla mnie, przypominam, jest obalony. No bo ogólnie jeszcze tak dodam, jak nie macie brainrotów, to faktycznie wskoczycie sobie tutaj bez problemu, pyk, elegancko tutaj, elegancko tutaj. No ale z brainrotem jest troszeczkę tutaj ciężej tak naprawdę, więc tak jak mówię, no... Obalam, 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 powtórzę to trzy razy nawet. Jeszcze widzowie byłbym zapomniał, przecież mamy mit numer jeden, którego nie sprawdziliśmy, czyli Fuse maszyna, która da mi niby Los Combinazione. No zobaczymy, zobaczymy, jak widzicie jest już gotowa, więc co, trzy, dwa, jeden i uwaga. No nie, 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 to nie zadziałało. Niby to był stuprocentowy sposób na zdobycie tego sekreta, a ja gościu dostałem mityka wrzucając dwa sekrety. Powiem tak, ten mit jest na pewno w stu procentach obalony, tak samo jak myślałem od początku. Więc póki co w dzisiejszym odcinku z mitów to na tyle. Na zakończenie zróbmy sobie konkurs i rozdajmy sobie, widzowie, dzisiaj nawet nie wiem co mam rozdać. Dajmy tego Tortugini tak naprawdę. Jeżeli chcecie go wygrać, pamiętajcie obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie mordeczko ci gratuluję, dodałem ci do Robloxa, przyjmij mnie do znajomych i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co na dzisiaj tak naprawdę to na tyle. Widzowie, pamiętajcie, zostawcie tutaj mega dużo łapek w górę. W komentarzu możecie też napisać jakieś wasze tutaj ogólnie mity, może w następnym odcinku przetestuję twój i możecie również podbić ten film. Ale na razie póki co ja będę leciał, także dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i papatki, elo elo, puu!